Przeszkadza Ci mikrofon na biurku i nie masz jak go ustawić? A kiedy już postanowisz przerzucić się na ramię i powiesić ten mikrofon, to nagle nie widzisz połowy monitora? Teraz mamy na to proste rozwiązanie. Endorfy właśnie wypuściło wielozadaniowe, niskoprofilowe ramię biurkowe. Domyślnie oczywiście jest to solidna podstawa pod mikrofon, która nie będzie zasłaniała ani monitora, ani Ciebie w kadrze, jeśli jesteś streamerem, a dzięki kilku sprytnym trikom ramię to ma znacznie więcej zastosowań. W zestawie dostajemy uchwyt do przymocowania do blatu, dwie szyjki o różnych wysokościach i rzeczone ramię. Przedłużki można umieszczać w dwóch miejscach, co daje nam sporą swobodę z dopasowaniem wysokości i kształtu ramienia. A wszystko jest wyposażone w zatrzaskowe systemy szybkiego montażu, więc działamy beznarzędziowo. Tak samo na szczycie. Też szybki montaż, co pozwala na błyskawiczną zmianę założonego sprzętu. Szkoda, że w zestawie jest tylko jedna taka końcówka. Dołączone przejściówki pozwalają na zamocowanie tam niemal wszystkiego, bo dostajemy trzy najpopularniejsze rozmiary gwintów. 3 ósme, 5 ósmych i 1/4 cala. Więc nie, nie jest to ograniczone tylko i wyłącznie do mikrofonów Endorfy, a z łatwością dopasujecie tutaj już przez siebie posiadany mikrofon. Wspierana waga to aż 2 kg, więc bez problemu można na nim umieścić właśnie mikrofon, telefon, albo aparat czy tablet, no albo jakieś oświetlenie na przykład do streamowania. Ramię występuje w dwóch wersjach, z szybkim systemem ukrywania przewodów wewnątrz ramienia, bądź dodatkowym podświetleniem RGB, co jeszcze bardziej potęguje wrażenia. Ten z podświetleniem polecam wszystkim, którzy mają mikrofon na USB, bo wystarczy się tylko wpiąć do ramienia do wyprowadzonych na szczycie portów, bez konieczności ukrywania kabli, a krótki coilowany przewód jest już w zestawie. Jakość wykonania też na dobrą sprawę nie zostawia wiele do życzenia. Dlatego też jeśli